Ekipa Oponeo TVP Bydgoszcz, Marcin Gagacki i Marcin Bilski wyrusza na kolejny rajd, tym razem do Rzeszowa. Sami zawodnicy, jak i kibice mają nadzieję, że dający o sobie znać od dłuższego czasu pech wreszcie odpuści. Rajd Rzeszowski będzie czwartą rundą rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski w tym roku. Załoga Gagacki-Bilski zajmuje obecnie drugie miejsce w grupie N i 12. w klasyfikacji generalnej. Strata do prowadzącego Mariusza Nowocienia jest niewielka.
Musimy go troszeczkę podgonić. Później mamy dwie rundy szutrowe i asfaltową. Na szutrowych rundach w ubiegłym roku byliśmy lepsi od Mariusza, więc jest szansa tam, żeby te punkty już odrobić i może uciec przed asfaltowym rajdem dolnośląskim.
Największym problemem bydgoskiej załogi jest jednak cyklicznie pojawiający się pech. Nie wszystko zależy od kierowcy i pilota. Czasem zawodzi samochód.
Na ostatnim rajdzie karkonoskim nie poszanowałem tego. Jadąc na kapciu uszkodziliśmy napędy, w związku z tym straszną stratę złapaliśmy, przez co troszeczkę punktów nam uciekło.
Nasza załoga nauczona doświadczeniem w rajdzie rzeszowskim chce pojechać bardziej taktycznie, ale jednocześnie zrobić jak zwykle dobre widowisko dla kibiców. Gagacki i Bilski we wtorek wyjeżdżają w stronę Rzeszowa, a w piątek w centrum miasta pierwsza okazja do przełamania pecha.